A w Time in the Past. Wygląda dobrze. Ten tu można jakieś itemy kupywać. Czekolada Hershey's. Dobra, czekaj. Back to menu. Create lobby. A co to jest? Story? Albo to, co to jest? Endless mode? To chyba nie. Story. Create? Teraz jak ja mam cię tu zaprosić? Widzisz moje lobby? Tiger?
No co?
Widzisz moje lobby?
Loading mi się kończy.
A. Jesteśmy tu razem. To startować?
Mhm.
Musisz dać ready chyba. A, ja też. Ready up. Start game. Aż, ale mnie zajarał ten tryb. Pytanie, czy to będzie lepsze Forgotten Memories? Ale to ładne jest. Dobra, skip. Choose graphic level high. The fuck? The pizzeria. Safe zones are a place of you to take a... Okej, czyli save'a mamy w ventach, w price cornerze i chyba przy wyjściu, co widzę? Mamy taski w nocy jakieś. Chyba zebrać pluszaki, plakaty i zmyć graffiti, czy coś takiego, nie ogarniam. No i trzeba uważać na animatrony. Dobra. O kurde, my tu jesteśmy. Ale tu jest ciemno. O! <gasps> Yo! Potewko, masz latarkę.
Ale ona ma baterię też.
No, ale to wygląda zajebiście. Stamina jest.
Bez latarki nie da się tu nic widzieć.
No. Ale tu jest mapa rozbudowana. Trzeba, ja sobie to zdjęcie zrobię, by pamiętać.
My jesteśmy, gdzie my jesteśmy? Entrance. Czyli... O, shit. Ale jest tu jakiś, nie wiem? Jakiś office? Chyba nie. My mamy w prizes.
No jest office niby, bo mamy do niego wejść.
Gdzie? Gdzie ty masz office?
Nie wiem.
Aha, go the... A faktycznie. A gdzie ty masz tu office?
Nie wiem, ale mamy pójść do office'a.
<laughs> No. Mapa coś tam nie pokazuje tego.
A nie, ja wiem, gdzie może to być. Chodź za mną.
Chodź. O, dzwoni papuga. O, pluszak. Ty, zgubiłem cię. Są animatrony! Jak to wygląda kozacko.
Za tobą jestem.
Ale dźwięki.
O, tu jest office.
Czekaj. A, już odebrałeś. Pewnie się noc zacznie, jak
Nie, ja nie odebrałem.
A, to jeszcze nie odbieraj, bo się może noc zacznie. Chodźmy się po pizzerii przejdźmy. Chodź. Za tobą. Idziesz?
Nie no, zwiedzać.
No a co? A jak będzie...
Mi się bateria skończy.
No mi też. No ale jak będzie trzeba jakieś geny robić, jak w Forgottenie, to... Storage. O. Na zdrowie.
Nie, nie będzie trzeba.
No nie wiem. Tu jest generator i chyba nie bez powodu tak głośno chodzi.
O Jezu.
Gdzie ty jesteś? Jezu, jak ta gra dobrze wygląda. Find unit. Notatka. O Boże. Angielski to nie dla mnie. Okej, Foxy się nie wczytał. Ta gra mi strasznie przypomina jeden fangame.
Gdzie ty jesteś?
W toaletach.
O, widzę cię. Cześć.
Ja cię nie widzę.
Na kamerze.
A. Gdzie tu jest kamera? Tu, siemano.
Cześć. No teraz już cię nie widzę.
Mhm. O, arcade. Price corner. Tu jesteśmy safe. Mówili. Dobra, idę do ofisu.
O, dobra, czyli mogę już ten, okej.
Cze. Chyba zwiedziłem mniej więcej wszystko.
W ogóle, tutaj jest poziom generatora na tym monitorku. I tutaj jest jakiś went.
No to... No w wencie jesteśmy bezpieczni, mówili.
Którego wejść nie muszę.
O, są kamery.
Hello? Oh, hey. I'm glad.
Ale to ciulowo wygląda. W sensie jest słabo widać.
Anyway, congratulations on the new job. I'm sure you're excited about it. I mean, it's not like you really needed a degree for it. But anyways, I thought I'd call you just to make sure you know what to do and what to expect here. Right now, the building is a bit
Nie byłem tylko w kuchni i w safe roomie.
got shut down a few weeks back, I'm pretty sure, because of sanitation concerns, safety, stuff like that.
To office jest tu.
I don't want to waste your time, so I'm just going to quickly go over why you're much reason why there are positions are because Freddy's has been recently targeted of break-ins, vandalism, just crime employees in the building are kind to everything else, so there's still all the value.
Tu jest office. Tam jest gen. Ej, Tiger? Tiger?
Like no tables, chairs, what else?
Słyszysz takie coś, jakby animatronik chodził?
Value. But oh, the animatronics too. Actually, speaking of them, I'm sure you've seen them if you didn't already know their names, the brown bear, Freddy.
Żyj.
So if you suspect that they're in the corner or can't see something, then just use your flashlight. And oh yeah, one last thing, the animatronics tend to move around at night. It's a hard-coded thing in the animatronics. I think
To jest soundtrack, czy gdzieś chodzi ten?
they're old, you know. However,
Noc pierwsza. O, fuck. Bateria tu jest. Nie potrzebuję tego, jak to? Mi się kończy. Mam 1%.
Nie potrzebujesz, musimy iść do storage rooma i wyczyścić graffiti.
Samoprzylepna, no. Gdzieś graffiti. Ale animatroniki chyba już chodzą, nie?
No.
Ja nie wiem, gdzie jest storage, idź tam.
Tak, no razem idziemy.
No nie, bo ktoś musi Office'a pilnować.
No to ty idź.
Ja nie wiem, gdzie jest storage.
Idziemy razem, chodź. Ja, spojrzę w tą stronę, chodź.
O. A stoją na scenie jak wszystkie animatroniki. O, dobra, już nie. Freddy sobie poszedł.
Chodź.
Poczekaj, patrz na Freddy'ego, jak chodzi. Jedna osoba musi Office'a pilnować. Za co ja hajs dostałem?
Czemu jest dźwięk z FNAFa 4? O, jest nosek!
Jaki nosek.
No, plakat.
This door is locked.
Ty idziesz do storage'a?
Nie wiem, gdzie on jest.
No, prosto. Nako. Chodź.
No nie, ktoś Office'a musi pilnować.
No po co?
Bo nie mogą wejść do Office'a, bo inaczej przegramy.
To było iść. Gdzie jest ta bateria, co tu była? Tiger.
Jaka bateria.
Tu u góry była bateria i nie ma.
Nie mam żadnej. Wiem, że Freddy chodzi. No, gdzie jest storage?
No chodź tędy.
Na wprost.
Tak, jest. No i tu.
I could use these supplies.
Jakie graffiti niby mamy?
Nie, tu musisz mop stąd podnieść. O, i teraz graffiti. Dobra, wyczyściłem. Idź do magazynu, aby posprzątać graffiti. Tu jest też graffiti.
A, mi się nie pokazuje, gdzie mam pójść.
W prawym górnym rogu piszę. Tu jest graffiti, wyczyść.
Nie, mi pisze, że do storage'a muszę.
Wyczyść. No tak. Już mówię do storage'a.
A gdzie?
Freddy mnie zauważył.
Ale co, biegniesz z nim tu?
No.
Jak? I wygłupa.
Ale nie, on mnie zauważył i mi się ekran zaczął trząść, on biegnął, ale chyba mnie zgubił. Ale my chyba musimy wyczyścić wszystkie graffiti, bo inaczej na mnie...
Jestem obsrany. Co to, co to, co to? O kurw. Weź chodź tu. Tiger. Zginąłeś?
No.
Nie, nie otwier... Przecież tu biegło coś.
Pierdolisz.
No przecież słyszałem i zawału dostałem. To jest Princess Quest. Maybe.
Musimy graffiti czyścić, bo inaczej nam się nigdy gra nie skończy.
No wiem. W magazynie jest graffiti do wyczyszczenia.
To idź.
No nie wiem, gdzie jest magazyn. To będzie safe room?
Masz mapę. Drugie życie tracę.
No co ty gadasz?
O nie, dobra, łazienki są bezpieczne chyba. O, ale on przy łazienkach na mnie kampi.
Przy łazienkach?
No ja w łazience czyściłem graffiti, a tu Freddy mnie zaczął gonić.
A tylko on chodzi, czy jeszcze ktoś?
Tylko on, no bo to pierwsza noc.
No dobra, faktycznie. Mogę się ruszyć.
I on jest przy łazienkach na pewno.
No teraz... No, on już wraca do tamtej głównej sali.
O kurw.
On ma strasznie dużą wizję, on widzi za tymi plecami.
Ja tu zawału dostanę, wiesz o tym. A my za każdą godzinę dostajemy hajs.
Umarłem od niego, bo on kampił przy mnie przy storage'u, bo ja się ukryłem w storage'u i kampił przy mnie.
A może...
A, ale nie umarłem, to był jumpscare po prostu.
A mi się wydaje, że my po prostu dostajemy mniej kasy, jak nie wykonamy tych zadań, ale siedzieć w biurze możemy, ile chcemy.
Możliwe. Ja je robię.
Mi latara zgasła, baterii nie mam.
A jestem przy Foxym w ogóle.
No. Jeszcze 30 sekund. Fuck.
To 30.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6 rano!
A no.
First shift wasn't too bad. Let's hope this one goes well.